Hej, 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 witam was serdecznie, z tej strony Pshemko, zapraszam was na Farminga 22. Jesteśmy na mapie Osada. Nie wiem, czy mnie będzie słychać, czy nie, bo to jednak trochę głośno. Z poprzedniego save'a jeszcze kilka odcinków miałem nagranych, więc będą się pokazywać dalej. Prawdopodobnie nie, bo save'a nie mam. Komputer siada całkowicie i nic na to już nie poradzę. Więc po prostu nie przywiązuję już zbytnio uwagi teraz do save'ów, więc jeśli chodzi o serię, to bo z farminga niekoniecznie będzie powiedzmy save z tej samej mapy. Ja już też nie gram, żeby się tutaj jakoś wczuwać specjalnie, gram tylko sobie dla zabawy. Pobrałem sobie mapę tutaj tą od Riota i muszę wam powiedzieć, że mapa dla mnie, moim zdaniem, jest fenomenalna, jeśli chodzi o nią, bo po prostu klimatem przypomina mi moje strony i dlatego fajnie mi się na niej gra i sobie na niej pogrywam. Już tutaj troszeczkę pograłem, więc trochę mam tutaj zrobionej roboty, a wam po prostu wrzucę, nagram odcinek. Niestety gra u mnie teraz wygląda na tej zasadzie, że teraz jak skończę grać, to na szybkości po zapisaniu gry, po wyjściu biorę pendrive'a i save'a wrzucam na pendrive'a i to samo tyczy się z materiałem, który teraz nagrywam. Będę musiał na szybkości wrzucić go na pendrive'a na wszelki wypadek, żeby go po prostu nie stracić, no bo dyski by siadły zupełnie i albo mi nie zapisuje, albo mi usuwa zapisy. Do tego chciałem sobie pomontować, tak jak widzieliście filmy ze zjazdu PRL-u, chciałem pomontować sobie to ładnie w jednym cały film. Niestety nie da się, no bo cały montaż przechodzi ładnie, wszystko jest dobrze. I w momencie, gdy mam zacząć renderować, po prostu bywala nie ma. Wyłącza mi Camtasię i dziękuję, do widzenia.
Myślałem, że to wina jest, mówię, może Camtasii, może coś jest nie halo. Pobrałem sobie Sony Vegasa, próbowałem zrobić, no niestety przy Sony Vegasie też jest taki problem, że po prostu wyłącza mi go i koniec. Nic na to nie poradzę. Więc wrzuciłem takie skrawki. Także ani montować nie mogę, z nagrywaniem nie wiem, mam nadzieję, że się nie wykrzaczy. Mam dwa poletka rzepaku i pszeniczki trochę mam. Takie nieduże gospodarstwo. Kombajnik tutaj mam ten, który gra dała na początku. Resztę maszyn tam pozmieniałem. Ale kombajn sobie zostawiłem. Mały, fajny kombajnik Rostelmasza i doszedłem do wniosku, że po prostu sobie go zostawię. Nie będę zaczynał od Bizona sobie, tylko będę sobie grał tak. Bo w międzyczasie jak nie ma roboty, u siebie skończę, to jadę sobie na misyjki. Gdzieś tam kosić u ludzi i też sobie zarabiam parę grosików. Mamy i trochę mleka do wywiezienia. Jedyne, co mi się tutaj właściwie no nie to, że nie podoba, tylko mnie po prostu tak trochę zakuło, że to, że dzięki modowi Easy Develop i no wiecie, któremu można sobie usuwać obiekty. Można sobie usunąć powiedzmy drzewa, nie drzewa, które nam tam przeszkadzają, nie pasują nam do konspektu. Zakupiłem sobie to pole, a to pole kupuje się z gospodarstwem. I tak sobie pomyślałem, To akurat wezmę sobie, spróbuję sprzedać te budynki. Tych budynków sprzedać się nie da. No to chciałbym je usunąć. Niestety też nie da się. Musiałbym wejść w pliki mapy i je usunąć z mapy. Mówię akurat o tej stodole, która tam stoi naprzeciwko. I przestawić to inaczej. Zrobić sobie tutaj jedno wielkie, wielkie gospodarstwo. Ale nie da się tego usunąć. No i cały misterny plan, wiecie w co. Więc po prostu korzystam sobie z tej gospodarki jako tylko parkingu i tyle. A poza tym mapka jest fajna. Fajnie są górki, wszystko jest fajnie porobione. Mówię wam, tak się czuję, jakbym był w swoich stronach. A jeszcze z całego tego pola ten rzepak wejdzie mi chyba w jeden zbiornik. A jeszcze takie pytanie mam do was. Jest modyfikacja, która daje to, że sieczka daje nam, ta sieczka z kombajnu z tyłu daje nam nawożenie. I ja ni cholery nie mogę znaleźć tej modyfikacji. A ta modyfikacja jest na pewno, bo jak co niektórzy, nie wiem kto tam z was, ale pewnie niektórzy oglądają MST, oni tego używają. I cholera, nie szukałem, nie mogę znaleźć tej modyfikacji. Nie mogę znaleźć tej modyfikacji. A byłoby fajnie, by mi się tu przydała. No i tutaj chciałem usunąć sobie to, bo niestety jest to statyczne i nie otwiera się ani nic. I szkoda, no bo ja bym sobie to usunął, tak samo jak ten domek bym tu usunął. Te płotki. I tutaj sobie zrobił jeszcze jedną bramę. Miałbym tutaj takie fajne, większe gospodarstwo. Wstawił swoje budyneczki i by pasowało. A tak to niestety nic się z tym nie zrobi.
No dobra, jesteśmy po krótkim cięciu. Tak, pole skończyłem. Pokażę wam dalej moją gospodarkę. Oczywiście kombajn, tak jak już wspomniałem. Moje pastwisko z krowami. Mały rozrzutniczek. Na razie jeszcze 30 nim jeżdżę, a później się wymieni. Tu już mam grubera takiego większego. Taki ładny ciągniczek z turem. Do tej pory go używałem. Cały czas do wszystkiego. Cięższych robót. Oczywiście bin, przyczepa. Tu mamy siewnik, prasa, Sipma, tam mamy zgrabiareczkę. Tutaj parkuje kombajn. Mój nowy nabytek. Ile on ma? 46 motogodzin. Ale jest nowy, bo ja go kupiłem po prostu tam z tych procentów. Ciekawe, czy coś mamy tutaj w procentach teraz. Czekajcie, wejdźmy. O, no ale ten to już za wielki, nie nadawa się. No ale patrzcie, za ile koni? 155. No, no, no. I prasę mamy, ale ta prasa jeszcze jest za wielka. No i moja 30. I tu mam przyczepkę z nasionkami. Głębosz. Moja rotacyjna. I tak mniej więcej się ta gospodarka prezentuje. I moje krówki. Tylko muszę teraz tak, ta przyczepa w sumie mi nie będzie na razie potrzebna, więc ją tutaj zostawię z tym sianem, z tą trawą. Dobra. Przyczepa stoi tam. Czekajcie, sobie biegi ustawię. Oczywiście kierownica mi się coraz bardziej buguje. Dobra, ciągniczek zostawiamy. Wskakujemy sobie do kombajnu. I niech sypie. Fotkę na miniaturkę sobie strzelę.
To zrobić, żeby to było ładnie widać. O. Dobra, przejeżdżamy w drugie miejsce. Mamy jedną łączkę tam dosyć odsuniętą i dwa pola jeszcze. No kurde. Autozapis, norma. Tak jak mówię, jak ktoś z was wie, gdzie takiego moda zdobyć na tą sieczkę, to wpiszcie linka w opisie, w komentarzu ewentualnie dajcie znać. Ja bardzo chętnie ogarnę sobie go. Taki dodatkowy odcineczek wam wrzucę. Oczywiście tamte odcinki są ustawione już co sobota, a ten będzie taki bonusowy. Niestety teraz, póki tak z tym hajsem u mnie jest krucho, więc wiadomo, są wydatki ważne i ważniejsze. No niestety tutaj naprawa komputera nie należy do tych ważniejszych, bo to też są jednak konkretne pieniądze, bo muszę kupić procka, wymienić i kupić dyski nowe, więc no trochę się będę musiał pomęczyć. Ale tak jak mówię, no postaram się tak, przynajmniej żeby się raz w tygodniu minimum ten film jakiś tam mieli. Jakoś się przemęczę.
Ewentualnie po prostu jak tu już nagram na pendrive'a, przerzucę materiał i po prostu ze starego komputera będę wrzucał. No czasami tak jest, że chłopaki usiądą pół dnia, grają, jest wszystko dobrze. A czasami jest tak, że siądę, ja zaczynam grać i puch, wyłącza się komputer, dziękuję. I pograne. Jeszcze sobie muszę mleko wywieźć, bo tego mleka mam już sporo. A nie wiem, jaka jest cena. Zobaczmy tutaj w te nasze rozpiski. Gdzie to mleko? Macie mleka, mam 17 tysięcy litrów. Na spadku po 2000. A jak wyglądają wahania? To po 2200. We wrześniu. To teraz nas... A, bo to jest tu. I on zacznie rosnąć. No to jeszcze się wstrzymam z tym mlekiem. Sprawdzimy sobie w sierpniu i we październiku, w sierpniu i we wrześniu, jak będą ceny wyglądać i wtedy się sprzeda. <coughs> No i muszę tutaj, już gnojówki mam sporo, więc będę musiał gnojówkę zaraz wylewać. Także sobie może mi się uda w tym odcinku skończyć te dwa pola. Też i dlatego, jak zauważyliście, ostatnimi czasy ja odcinki robię krótsze. Te odcinki nie są jak zwykle po 40 minut, tylko odcinki są 15-20 minut, ze względu na to, że boję się, żeby po prostu mi nie wywaliło. I szkoda tracić materiału. Bo najgorsze, co może być, to zaczynać ten sam odcinek, robić jeszcze raz i gadać to samo, ze względu na to, że po prostu to już nie jest to samo. No, człowiek na bieżąco jak gada, to na bieżąco. Wszystkie żale, odczucia i śmiechy są autentyczne, a drugi raz jak się to nagrywa, to już nie jest to samo, już nie nachodzą te same sytuacje, już jest całkiem co innego.
Mam dwa ciągniki, oba ciągniki są... Ten ma 150 koni, a 180 koni niecałe ma John Deere. 170 chyba dwa konie ma, coś takiego. I póki co na razie na moją gospę to wystarcza. No i 30, wiadomo. No, siadaj. Ja tutaj sobie na biegach się bawię. Fajnie mi się gra na biegach. Jedynie kombajn mam z automatyczną skrzynią. Może i lepiej, bo na kombajnie bawić się z biegami to masakra. Mamy 35 tysięcy. Tam za plecami widzieliśmy pole to zorane. I tak chrapkę mam na te pole, bo to przy samym domu prawie. A skoro jest zorane, to byłoby fajnie kupić sobie je już. Tylko nie wiem, ile one kosztuje w tej chwili. Dojadę do końca, to zaraz sprawdzę. I tam bym, na tym ładnym dużym polu właśnie bym posiał rzepak sobie w tym sezonie. A chciałbym je kupić w tej chwili, ze względu na to, że później po prostu może się okazać, że coś tam sąsiady posieją na nim i będzie lipa. Tu jest też ładne pole obok. Ale takie pole tam właśnie jest idealne, duże już, fajne takie do zabawy. Też teren jest fajny.
Aż kurde, musimy sprawdzić to, czekajcie, wejdziemy sobie w mapę. Gdzie ja tu jestem? Są moje krówki. Gdzie ja pojechałem? To będzie pole 35. Tereny. I te pole kosztuje... Nie widzę. Wejdźmy sobie tak. 116 tysięcy, dużo trochę. I jeszcze jest na wzroście, kurde, zobaczcie, 77%. To jest bardzo dużo. To one będzie tańsze później. To się wstrzymamy z tym zakupem. Bo nawet jakbym mleko sprzedał, to i tak nie będę miał tyle hajsu, żeby kupić to pole. I poczekamy, no może będzie na zniszcze trochę. Aha, trzeba będzie chyba się sypać. Bo i tak nie dojadę. Nie, ty. Mi się zdaje, że 17 km na godzinę po takim polu z przyczepą jeździć to wystarczy. Dobra, moi drodzy, ja kończę odcineczek. My się widzimy w kolejnych. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam was gorąco i tak jak mówię jeszcze raz, jeśli wiecie, jak się nazywa ten mod albo gdzie go znaleźć, piszcie w komentarzach. Do zobaczenia, cześć.